Radio Kraków.
Dzień dobry, witaj Tomku. Piotr Leńczowski z Akademii Auto Świat, dzisiaj gościem Radiostrady. Witaj Piotrze.
Witam serdecznie.
No właśnie, Angliki. Teraz temat numer jeden, bo od bodajże soboty samochodów sprowadzanych z Wysp Brytyjskich z kierownicą po prawej stronie można je rejestrować bez przekładania kierownicy na drugą stronę. I to jest duży krok, jeżeli chodzi właśnie o te samochody.
Tak. Tak, to prawda, no, ale trzeba powiedzieć też, że Polacy długo się przed tym bronili. Naprawdę, byliśmy ostatnim krajem unijnym, który tak daleko poszedł, że skończyliśmy aż wyrokiem e, Trybunału Sprawiedliwości przy Unii Europejskiej, który po prostu zmusił nasze prawodawstwo do dostosowania się do tych zmian. E, I tak później jeszcze graliśmy w gumy, brzydko mówiąc, dlatego że co prawda już od dwudziestego dziewiątego maja tego roku można było rejestrować te pojazdy, ale tylko fabrycznie nowe, no więc musiałby ktoś jechać i w salonie w Wielkiej Brytanii kupić samochód, przywieźć go tutaj, bo wtedy nie musiałby się spotkać z diagnostą. Natomiast diagności właśnie byli ostatnią tarczą, dlatego że nie przeprowadzali badań technicznych, odmawiali a, i kończyli je negatywnym wynikiem. No i niestety, no niestety trzeba powiedzieć, rozporządzenie z trzydziestego pierwszego lipca, które obowiązuje od piętnastego, czyli właśnie od kilku dni, pozwala na przeprowadzenie z wynikiem pozytywnym tych badań. No więc
Ale nie do końca, bo to, to, to nie jest tak, że, że auto bierzemy i przy, przywozimy z Anglii i już od razu nim jeździmy, bo coś tam jednak musimy z nim zrobić.
tak, co będzie sprawdzał diagnosta? Przede wszystkim musimy zmienić lusterka, musimy zmienić światła, żeby były asymetryczne, żeby doświetlały bardziej prawą stronę. I tutaj nie pomogą naklejki w przypadku nowoczesnych samochodów, bo często kierowcy tak robili, że zaklejali tą dolną część reflektora, która doświetla lewą stronę.
Takie oszustwo drobne.
Drobne oszustwo, ale działało tylko przy ryflowanych szklanych reflektorach z żarówką halogenową, natomiast tu, gdzie mamy dzisiaj samochody z laserowym światłem, czy też z ledowym, które zupełnie inaczej kształtują wiązkę światła, no to tu już będzie wymagane tak naprawdę zmiana i to na fabryczne, takie, które są przygotowane na tamten rynek lewostronny, no więc to będą o wiele wyższe koszty. Ale zapomniano o pewnych rzeczach bardzo ważnych, na przykład nie trzeba będzie przerabiać wycieraczek, a to niestety może stanowić zagrożenie, dlatego że wycieraczka w samochodzie przygotowanym do ruchu prawostronnego zbiera w taki sposób wodę i brud z szyby, no że niestety po tej stronie pasażera zostaje duży kawałek w górnej części, no niestety nieodśnieżony, tak, czy nie, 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 nie wymyty.
I to będzie ten fragment szyby, który będzie dla nas bardzo ważny.
To będzie Tak, on jest dla nas bardzo ważny, dlatego że dojeżdżając do świateł choćby z daleka, właśnie wtedy kierowca ma bardziej e, po stronie kierowcy w naszym ruchu, w naszej konstrukcji prawostronnej e, tą szybę wymytą i widzi dokładnie, nie ma tam kropel wody czy też brudu. E, również dotyczy to wycieraczki tylnej, o ile ona jest w samochodzie. Ona też asymetrycznie zbiera, tak żeby kierowca siedzący właśnie e, po przekątnej mógł obserwować do tyłu. O tym zapomniano, a jest to bardzo ważna rzecz. Natomiast na pewno to, co na pierwszą myśl przychodzi, To wyprzedzanie. No niestety będzie bardzo niebezpieczne. Tu właściwie jako motocyklista ja też drżę, dlatego że zacznie się wyjeżdżanie samochodem z rzędu pojazdów po to, żeby popatrzeć, co się dzieje i niestety to będzie właści- właściwie na cały pas.
Na drugi pas cały będzie trzeba wyjechać. Nie w połowie samochodu.
Tak, no będzie niestety bardzo dużo zdarzeń. My jeszcze tych statystyk nie mamy, no bo siłą rzeczy ich nie mogło być, no bo nie było takich samochodów, a, ale teraz kiedy one się pojawią, no to na pewno pierwsi zainteresowani to będą ubezpieczyciele. Ja już dzisiaj sprawdzałem w P Z U, już jest pięćdziesiąt procent zwyżki, a tak, jeżeli masz kierownicę po prawej stronie i jest takie pytanie we wniosku, również ubezpieczyciel Warta takie pytanie posiada, czyli ubezpieczając samochód, będzie agent chciał wiedzieć, po której stronie jest kierownica, bo od tego będzie zależała kwota tej zwyżki.
Jeżeli się ma taki samochód.
Natomiast obecnie no to jest około pięćdziesiąt procent, ale ubezpieczyciele wcale nie twierdzą, że nie podniosą tych składek jeszcze bardziej, jeżeli się okaże, że w tym pierwszym okresie kilku miesięcy no, przybędzie zdarzeń drogowych.
Wy jako szkoła jazdy już zaczęliście się zastanawiać, żeby szkolić na takich samochodach?
<laughs> Powiem szczerze, dzisiaj wykonałem taki telefon do ośrodka egzaminowania. Była chwila ciszy w słuchawce, dlatego że no jest to temat nowy, natomiast faktycznie również z urzędnikami przepatrzyliśmy odpowiednie akty prawne i powiem tak, na dzień dzisiejszy można by zarejestrować legalnie naukę jazdy z kierownicą po prawej stronie i można by legalnie zdawać egzamin również państwowy.
Czyli można by było przyjechać na ten egzamin, tak?
Tak, bo można podstawiać samochody, które należą do szkół.
I tym...
Jeżeli jakaś szkoła by miała taki samochód, mogłaby go podstawić.
Aha.
Czyli na przykład no jest to jakieś rozwiązanie dla firm szkolących na kategorię D, czyli kierowcy autobusów, którzy mają zamiar pracować później w Wielkiej Brytanii. No to dzisiaj będzie już można zarejestrować taki samochód i faktycznie szkolić na nim.
No tak. Można się nauczyć, tak, już tutaj jeździć. Zagrożeń jest bardzo dużo, ale są też optymiści, którzy mówią, no teraz będziemy mogli sprowadzić tańsze samochody z Wielkiej Brytanii, bo te samochody są tam tańsze. Tyle, że jakość ich jest nie najlepsza.
Tak, ale dlaczego są tańsze? Właśnie o tym nikt nie mówi. Dlaczego są tańsze? Dlatego, że Angliki po prostu są wyrozbijane. W Wielkiej Brytanii rozbitego samochodu po prostu się nie opłaca naprawiać, dlatego że generalnie tam się nic nie naprawia, tylko się wymienia części na nowe, a to jest bardzo drogie. I Brytyjczycy sprzedają te samochody, więc właściwie jedyną pewność, jaką mogę mieć kupując auto z Wielkiej Brytanii, to że było rozbite. <laughs> I teraz mało tego, mogę go jeszcze zarejestrować i legalnie nim po Polsce jeździć. Więc tak naprawdę my mieliśmy bardzo dużo racji jako Polacy, że broniliśmy się przed tym przepisem i tutaj no, e, mogę, mogę z dumą powiedzieć, że e, tak, e, sprzeciwialiśmy się temu. Natomiast no niestety Unia nas zmusiła, więc troszeczkę teraz będziemy, no tak, e, troszeczkę będziemy teraz e, zmuszeni do takiej e, biseksualności samochodowej, no bo e, to jest trochę nienormalne, żeby w ruchu prawostronnym mieć kierownicę e, po prawej stronie, e, cały czas się wychylać. E, no cóż, kto się lubi wychylać, no to sobie będzie takie auto kupował.
A absolutnie nie mogę sobie wyobrazić dojazdu do ronda.
<laughs> Powiem ci szczerze, że ja sobie też nie wyobrażam cofania, bo nikt o tym nie mówi. Wszyscy mówimy o wyprzedzaniu.
Ach!
A weź teraz cofnij, kiedy zaparkowałeś po prawej stronie skośnie, e, kiedy siedzisz po prawej i tak naprawdę odwracając głowę do tyłu, nie widzisz nic. Widzisz lewą stronę, ale nie widzisz prawej, tej, która u nas jest ważniejsza.
W takim razie czekamy teraz na pierwsze statystyki. Piotr Leńczowski z Akademii Auto Świat był gościem Radiostrady. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.